W dzisiejszym odcinku zapraszam Was do namiotu ludu Sami. Na własne oczy zobaczycie rdzennych mieszkańców Laponii oraz zobaczycie, jak wygląda i jak smakuje zupa z renifera, która jest tu uważana za przysmak oraz obowiązkowe danie dla turystów. Czy będzie smaczna? Przekonacie się sami.
Warszawa napisane.
O dziwo, sporo tu stolic.
Nordkapp, tam jedziemy.
Zobaczmy, co jeszcze jest przed wejściem.
Chata sama, jakie popielnice. Z wikingami. Tipi.
Dobra, wchodzimy do środka. Nie ma co zwlekać, przygoda czeka.
Akceptują euro, funty. Tam pisze jeszcze dolary. Jak Polsku.
Zawsze jak widzę jakąś księgę gości czy coś w tym stylu, to staram się zanotować swoją obecność. Być może kiedyś ktoś z Was znajdzie mój wpis i podpisze się obok albo pośle zdjęcie, że nadal tam jest. Miło by było. Tyle tu wszystkiego, że nie wiem, na co patrzeć.
Co, podpisaliśmy się na liście gości. Idziemy jeszcze przez tą chatkę.
Zaczynamy od ubrań, bo tego jest tu najwięcej. Oczywiście mi wpadła w oko fajna czapka. I jak, pasuje mi? Serio jest fajna. Jak widzicie, fajnej jakości są te rzeczy. Dobra, koniec żartów. Jak cyrk to do cyrku. Jak widzicie, jest tu wszystkiego cała masa. Każda alejka jest pełna wszelkich drobiazgów. Od rękodzieła po jakieś tandety dla turysty.
O, takie coś do Meksyku by mi się przydało.
Jak widzicie, fajnej jakości są te rzeczy. Pamiętajcie, że Samowie są potomkami pierwotnych mieszkańców Skandynawii. To oni zamieszkiwali te tereny przed wikingami. Ten koczowniczy lud trudnił się głównie myślistwem.
Albo to otwieracz.
Otwierasz?
No, tu pisze, że akceptują.
Muzyka, którą słyszycie w tle, to tradycyjna muzyka ludu Sami, joik.
Bębenki, ciuszki. Jaki tu jest bęben? Wielki.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
Ciekawe rzeczy mają, no jak ktoś się tym interesuje, to sobie coś znajdzie. No. Pamiątki fajne tu idzie kupić. O, fuzekle dla mnie. Głowa reniferka. No, taki namiocik.
Tu zobaczcie, jakie cudaki do kupienia.
Telefon, komórka. Tu, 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 tu. Halo, halo. A, tu otwieracz do piwa jest z drugiej strony.
Jeszcze tyle różnych gadżetów naraz w Norwegii nie widziałem. Wpadło wam coś w oko?
A, bo tu ta zupa z renifera się robi. Za czterdzieści koron.
Patrzcie, jaki ładny reniferek. Tak trochę głupio, że zaraz z jego kolegi będziemy jeść zupę. Ale zanim zupa się zrobi, to macie jeszcze chwilę na dalszy kurs po namiocie. Tu jakie fajne ciepłe ubrania. Część z nich jest wykonana w tradycyjnym stylu.
Mm, pięć tysięcy koron.
Ceny, jak widzicie, spore, ale za jakość i tradycyjny wzór zawsze dużo trzeba zapłacić. Nawet w Polsce na przykład góralskie elementy są bardzo drogie. Ogólnie Norwegia nie należy do tanich krajów. Zdecydowanie jest to jeden z najdroższych, w jakich w ogóle byłem. Osobiście zdecydowanie wolę Azję, ale akurat teraz spełniam po prostu jedno ze swoich podróżniczych marzeń. Czy było warto? Dowiecie się w ostatnich odcinkach. Za chwilę jeszcze stanowisko z różnego rodzajami kiełbas. I tu o dziwo spory wybór mają. I co ciekawe, jak ktoś nie kupił sobie wcześniej na przykład z wieloryba kiełbasy, to może sobie kupić tutaj cały zestaw.
Z wieloryba, z renifera i z, łos z łosia. Trzy w jednym. Wieloryb, renifer i łosoś. Łoś, jakby ktoś chciał jeść. Poroża. Szuka jakiejś pamiątki dla nas. Taki dzwonek? Może. No, albo takie coś. A to gry. Czy karty. No, ale ładnie wyglądają. sto koron. Szuka jakiejś pamiątki do nas, nie? O, tu jest za pięćdziesiąt dziewięć. Taka.
Nic żadne nie było takiej szamańskiej zupy.
To masz od niej rysunki, łosiu.
A teraz hit. Patrzcie w lewy róg. Gościu jest tu dosłownie z gołymi stopami w klapkach. Wszystko spoko, ale jest na zewnątrz maks dziesięć stopni. Ja nie wiem, skąd ludzie zdrowie na to biorą. Ja to już dwa razy byłbym chory. Swoją drogą, jak podoba wam się jojkowanie? Jojk jest ważnym elementem kultury Saamów, sięgającej czasów przedchrześcijańskich i współcześnie stanowi ważny element samskiej tożsamości kulturowej.
Teksty jojków różnią się od tradycyjnych piosenek. Mają budowę cykliczną, bez wyraźnego początku i końca. Krótka fraza jest powtarzana, z niewielkimi zmianami wielokrotnie. Jojki mogą opowiadać o miłości, o pochodzeniu i życiu ludów Saamów.
Takie coś, Sami shop.
Może być.
To masz z kości.
I kości.
No z kości.
Uff. Rzeczywiście.
To już mamy.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.
Mam puszczę trochę jodłowania od nich. Bierz to. Trzymaj to, idź po zupę.
Dobra, starczy tego dobrego. W końcu mamy kubek. Zupa ugotowana, więc idziemy kosztować. Tym razem testerem będzie moja żona.
Mmm, zupa z renifera. Mm, mm. Thank you.
Thank you.
Mmm. Zupa renifera będzie jadła. Co zaś umazałaś? Czym zaś co umazałaś?
Tłuszczem.
Co tłuszcze? Fu, a wali. No, próbuj.
A mięsa tu nie ma. A nie, jest.
Jest kawałek.
Pływa. Czekaj, tu o, mięsko.
No.
Mm.
Dobra, już nie zbieraj tego.
To jest wyparzone.
Będzie tu jakiś śpiew tego sama, czy coś, czy coś?
Teraz pan słyszy.
A to tylko tak przez radio będzie śpiewał.
Nie, tak to na żywo nie będzie śpiewał.
Co? Jak smakuje?
Jak solony rosół mocno.
Jak solony mocno rosół. Renifer. A renifera już spróbowałaś?
Nie.
To spróbuj jeszcze renifera.
Jak mięso wołowe.
Chyba nie nadajemy się na testerów.
Tu ile poroża. Płaty skóry można kupić. Kurde, wszystko można kupić. Tu, fu, co to jest? Te buty są fajne, bardzo fajne są te buty, tylko kosztują masa kasy. No ale pewnie dlatego, że są też bardzo ciepłe. No jak byliśmy w Islandii, to też te wyroby od nich były bardzo drogie. Sowa. Uhu.
Zauważyłem, że bardzo dużo rzeczy jest tu zrobionych z kości różnych zwierząt.
No tu pani kupuje chyba futro.
Ale wróćmy do jojkowania. Wraz z użyciem szamańskiego bębna były ważnymi elementami szamańskich rytuałów. Jako element kultury niechrześcijańskiej praktyki te były przez wiele stuleci zakazane. Po siedemnastym wieku rozpoczęła się systematyczna chrystianizacja Saamów. Prawie wszystkie bębny szamańskie zostały zniszczone.
Bębenki.
Może to z kości.
No to bierzemy z kości.
Oczywiście nie mówię tu o bębnach dla turystów, a o oryginałach. Jojk zdołał w jakiś sposób przetrwać wiekowe prześladowania w surowych warunkach północy, jako głęboki symbol kultury Saamów. Każdego roku na Wielkanoc w Kautokeino odbywa się Sami Grand Prix, festiwal muzyczny, na którym Samowie wykonują stworzone przez siebie utwory jojk. Osobiście bardzo mi się podoba jojkowanie, mimo że nie rozumiem ani jednego słowa.
Generalnie od zawsze lubiłem wszelkiego rodzaju śpiewy czy pieśni ludowe. Kiedyś nie było YouTube'a, więc mało takich treści docierało do mnie, ale mimo wszystko zawsze gdzieś coś się usłyszało. Czy to w filmie, czy z kaset, czy na targach. Głupio to brzmi, ale tak, na targu w moim rodzinnym mieście czasami leciały puszczone takie kasety z ludowymi piosenkami.
I'm changing who I am. I'm making a new plan, rearranging my life, and I won't look back ever again. Yeah. You ain't see me activated. You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession.
O, noże, coś co ja lubię. Ale ładne. Piękne. Jak zdobione. Z kości. My jedziemy tu. Pieski. Co? Co? Jak blisko, rób zdjęcie. Jak biegną ładnie.
Mhm.
Jeszcze na koniec odwiedziliśmy jakiś opustoszały mały skansen.
Myślałem, że to bęben.
Tu macie coś ala mała spiżarnia do utrzymania świeżości jedzenia przez letni okres.
Przynieś te noże z kuchni, co trzeba naostrzyć.
Łódka. Łódka.
Tutaj jest. Chodzą. Renifer. Patrz tam. Patrz, rób zdjęcia. Patrz go. Jak skacze. Jaki ładny. Ten jest mały, a tam duży. Pieski. Pieski. Kurde, nie chcą podejść. Chodź. Ale baraszkują citły. Taki dziś hotel mamy. Tu są te ryty od tych sami ludu sami. Takie coś nad łepą. Co za szarlatany jakieś. Kolejny dzień, pięć po północy. Tak wygląda pięć po północy w Norwegii. W lipcu.
Chcesz wesprzeć mój kanał i pomóc mi w realizacji marzeń? Wystarczy, że postawisz mi wirtualną kawę o dowolnej kwocie. Link znajdziesz w opisie. Bez rejestracji i bez zakładania konta. Za wszelkie wsparcie bardzo dziękuję.